Siemanko. Lecimy z tematem. <laughs> Dobra.
Ja już zdążyłam mężulka rozzłościć, także ma bardzo dobry humor, ale dałam mu piwko. Pokaż.
To jest sok pomarańczowy, no gdzie piwko na, w, w tych.
No przecież to piwko.
Dobra, nieważne. Gry. Kurwa, gry. Mięcho. Dobra.
Dobra, jedziesz z tym miachem.
Bo Zagata zaraz się zagada, przejmie program i będę musiał odciąć.
Dokładnie, ja tutaj będę mówić.
Dobra, i koniec. Dobra, kolejny odcinek.
Lecisz, lecisz.
Kolejny odcinek. Trochę gierek się nazbierało. Część nie przyszło. No trudno, będzie do kolejnego odcinka. Oczywiście wysłane pocztą polską, kuźwa, awizonosze nie dos- <laughs> dostarczyli gier. A wcale się nie...
No nie bez powodu są wizonoszami, prawda?
Nie dziwię się. Dobra, oto zaczniemy od dzisiejszego wyrywu. To na szybko pokażę. To jest to, co, co dzisiaj na kacu z rana w Wałbrzychu w jednym z lombardów wyhaczyłem. No, jakbym był w formie, to pewnie bym obskoczył z pięć lombardów. Nie byłem w formie, więc obskoczyłem jeden, ale był bardzo syty. Mianowicie kupiłem cztery gierki za łączną kwotę dziewięćdziesiąt pięć złotych. Ja to na grupę wrzuciłem. Ci co są na grupie, to będą wiedzieli, co, o które gierki chodzi. Najlepszym strzałem była FIFA. FIFA, FIFA dziewiętnastka, edycja Legacy. Tutaj komplecik, stan praktycznie bardzo dobry, płytka idealny. Każdy, kto wie, to ostatnia FIFA zawsze na daną generację konsol jest w cenie. Tym bardziej tu jest jeszcze to wydanie właśnie Legacy, którego jest mało, więc Allegro to sto sześćdziesiąt chyba dziewięć złotych zaczynają się te, te Fify, jest ich bardzo mało, więc no, kwota dwudziestu pięciu złotych kupiona w Lombardzie, no to już się zwraca praktycznie cały zakup, także gierka do sprzedaży, ja wiecie, że sympatią do, do FIFA <laughs> nie pałam,
Co ty gadasz?
więc, więc idzie to do sprzedaży. Dobra, druga gierka, mianowicie był to God of War Collection Volume dwa, ona jest po angielsku, aczkolwiek ma szwabską okładkę i nie ma manuala, ale mimo wszystko w ciągu pięciu minut za sześć dych poszła już na Olixie, także za chwilę po filmie ją pakuję i wysyłam do nowego nabywcy. Także tutaj już mi się część tego zakupu zwróciła. Za to dałem dwadzieścia złotych, bo się targowałem z babką, że była to pudełko, trochę takie było podzierane, ale ja sobie wymieniłem na nowe pudełko. Jest, jest tip-top. Także ta gierka już znalazła swojego właściciela, aczkolwiek mówię, podwójna kolekcja God, God of War'ów, to jest chyba ta z P S P, tak? Tak, Chain of Olympus i Ghost of Sparta z P S P, dwie gierki, naprawdę fajne tytuły. I teraz tak, kolejne dwie gry, to też akurat wziąłem tylko i wyłącznie na sprzedaż, bo wiem, że są w, moc, w bardzo dużej, no w cenie, jest w cenie po prostu gierka. Pierwsze jest to Rapala Pro Base Fishing, czyli <laughs> symulator chlania wody nad wodą.
Jego, to ja to chcę grać.
Nie, nie, ty To jest symulator chlania wody, nie chlanie.
No ale właśnie.
Ty możesz sobie na dole iść chlać wódę, nie musisz do tego mieć.
To nie będę musiała chlać wody, jak będę mógł.
Zaraz pojedziesz nad wodę, kupisz sobie wódę, będziesz chlała. Dobra, nie wtryniaj się, dziubek.
Ale ja chcę w to zagrać.
To zanim sprzedam, to zagram. Aczkolwiek te dwie gry już zostały sprzedane. E, tylko po kolei. E, Rapala była kiedyś sprzedawana z, razem z taką wędką. E, no, to jest chyba gierka od Activision, ale była jeszcze jakaś wersja ryb od Segi chyba. W każdym bądź razie gierka bardzo rzadka, e, szukana przez kolekcjonerów. Także ten tytuł już się sprzedał. I kolejny tytuł to jest Big Games Hunters dwa tysiące dwanaście. Jak sprawdzałem na Allegro i na Olixie, to chyba nie było ani jednej sztuki tej gry. A tu akurat mam, mam gierkę kompletną, praktycznie stan bardzo dobry, jak nie idealny, płytka, wszystko śmiga, gierki są po angielsku, mimo tej niemieckiej okładki. Gierka o polowaniu na zwierzaki, chyba tutaj do tego też był taki sprzedawany specjalny plastikowy karabin, chyba karabin można osobno gdzieś tam dokupić, na Move'a akurat gierka i też dosyć poszukiwana przez kolekcjonerów. No mówię, w tym momencie nie ma żadnej, więc ja, ja te dwie już ocliłem za sto pięćdziesiąt złotych. Razem z tym God of War'em wyszło mi dwieście dziesięć, także już się zakup zwrócił, plus zarobiłem na nim. Została FIFA do sprzedania, będzie taniej na gierki, także no warto takie deale robić, warto zaglądać do jakichś lombardów obcych i gierki sprzedawać, bo, bo można sobie wtedy kolekcję za dużo taniej ogarniać. Także to jest wyryw, wyryw za dziewięćdziesiąt pięć złotych z lombardu. Także bardzo miło, bardzo fajnie. Kolejne gierki. Kupiłem sobie do kolekcji Dirta czwórkę. Ja nie wiem, jak oni to te, te gierki mm, numerują, bo wyszedł pierw Dirt Rally, potem wyszedł Dirt chyba czwórka, potem Dirt Rally dwa zero, a potem Dirt piątka jakoś tak. Może, nie wiem, ja się na tych Dirtach nie znam. Według mnie to trochę trójki gdzieś tam zginęła, chyba że chodzi o tą trójkę z Playa, nie trójki, prawdopodobnie tak jest. Ale ona jest kompletna. Za nią dałem chyba dwadzieścia złotych plus koszty wysyłki. Nie wiem, w każdym razie w filmiku wrzucę, wrzucę jakie tam ceny tych gier łącznie już z kwotami wysyłki mnie wyszły. Gierka jest jak nowa, jakby z folii ją wyciągnięto. Wiadomo, Dirt czwórka, wyścigi Rally, ja je lubię. Gierka widzę tu też jest po polsku w pełni kompletna, także tytuł za taką, za takie pieniądze to jak najbardziej warto brać. Kolejna gierka za dwie dychy. Tropico piątka, Complete, Complete Collection. Tutaj mam to wydanie takie, z takim fajnym, grubaśnym manualem, co rzadko się spotyka teraz z, z, gier, z tymi grami. Symulator dyktatora na jakiejś wysepce, coś ala, to chyba na Kubie wzorowane. Także symulator, budujemy sobie potęgę kubańską. Dobra, to mamy to. Dwie gierki. Teraz trochę dużo na czwórkę, bo zaczynam solidnie sobie uzupełniać na czwórkę. Chyba za trzy dychy albo około czterech, nie pamiętam. W każdym razie te żółwie są teraz mocno w cenie. One chyba koło stówki nawet kosztują. Od Platinum Games.
E, chodzony, chodzony na pierdzielak, żółwa, żółwami ninja. E, także gierka w bardzo dobrym stanie, też jest naprawdę fajna. Turtlesy. Mm, wiadomo, że turtlesy zawsze w cenie, na dwójkę, na trójkę czy na czwórkę. E, gierka o żółwiach ninja zawsze będzie, będzie w cenie, także to do mnie trafiło. E, aczkolwiek to, z tego co pamiętam z ocen, jest taki trochę chyba krapiszon. E, trochę krapiszon, tak w granicach chyba cztery zero na dziesięć dostawała ta gierka, więc nie do końca wyszła, ale mimo wszystko giera może być krapiszonem, a może być droga, nie? To, co ostatnio grałem na, na live'ie, Ple, A Plague Tale Innocent, nie wiem, koło pięciu dyszek dałem, gierka idzie cały czas w górę, nie spada z ceny, no akurat płytki nie mam, nie pokażę, bo jest w napędzie, cały czas ją ogrywam. Gierka o, o, o dziewczynie, która musi ukrywać brata przed inkwizycją. Do tego w tle są roje jakichś dziwnych szczurów, które, które wszystko pieprzają. Gierka typowo nastawiona na, na rozgrywkę singlową, trochę skradanka. E, dziewczyna tutaj walczy taką jakby procą, aczkolwiek tytuł jest naprawdę bardzo fajny, wciąga fabułą e, i wiem, że dużej, dużej liczbie graczy ta gra się naprawdę spodobała i, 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 i jest uznawaną gierką. Teraz chyba nawet wyszła na dniach na Playa piątkę reedycja i już robią dwójkę. Także wcale się nie dziwię, że, że gierka singlowa dała radę, bo cały czas praktycznie teraz są wydawane gierki z otwartym światem, wydmuszki, a ja wolę takie tytuły. Także naprawdę solidna, solidny, fajny tytuł. Co dalej? Udało mi się trafić za bardzo, bardzo fajną cenę dwa tytuły z serii Souls. Ja je oczywiście mam, bo jestem fanem, przeszedłem, kupiłem, ale tutaj trafiło mi się Dark Souls Remastered i Dark Souls trójka. O, za obie gierki zapłaciłem czterdzieści złotych, chyba plus pięć złotych wysyłka, jakoś tak. Także te dwie gry trafiły mi się za czterdzieści złotych, są jak nowe, praktycznie jakby z folii, folię z nich ściągnięto. Ja je kupiłem oczywiście za taką cenę na sprzedaż. Jeszcze mam o, pełen, pełna książeczka, Dark Souls trójka, świetna grafa, w gierkę też mi się świetnie grało. Także ona pójdzie na, na odsprzedaż. Sobie zarobię troszkę, kasiurki będzie na... I tu tak samo druga, druga gierka też jak nowa, remaster, który też chodzi dosyć drogo. To są gierki w granicach siedemdziesięciu, nawet do dziewięćdziesięciu złotych od sztuki, także dwie gierki na sprzedaż, żeby sobie podreperować budżet. No mówię, ja dałem za nie czterdzieści złotych, no to żal było po prostu tego nie kupić, nie? I byłem pierwszy, także nikt nie zdążył mnie ubiec. Także te dwie, dwa tytuły po prostu mega, mega dobra cena. Momencik, tu gdzieś postawię. Ci, co grali w Soulsy, to wiedzą po prostu. Dobra, co dalej, co dalej? Trzy dychy. Co prawda już spyliłem swojego Xboxa One'a, bo muszę zbierać na kompa. Kanał się musi rozwijać, a bez dobrego kompa, no to renderowanie filmików to jest o kant, o kant dupy <laughs> rozbić.
A mój komp się już rozpada. E, także za trzy dyszki Master Chief Collection, czyli wszystkie wydania em, gier z serii Halo. Tam czegoś chyba nie, do, nie dodali jakiejś części, w każdym razie jeszcze nie sprawdzałem, ale jest jedynka właśnie całkowicie chyba odnowiona, dwójka tam podciągnięta grafa czy coś takiego. Nie pamiętam dokładnie. Kiedyś oglądałem właśnie recenzję na jakimś kanale właśnie te, tego, tego wydania Halo Master Chief Collection. Za trzy dychy żal było nie wziąć. Naprawdę dobra, dobra seria. Ja jeszcze nie grałem, więc planuję po prostu jak sobie kupię jakiegoś mocniejszego Xboxa, X-Kloca, to całą po prostu od jedynki do, do końca ogarnąć. Będę sobie zrobił jakiś, jakiś maraton taki z, z Halo. Będę z laserów napierdzielał. Łyczek. Ach, żeby gardziołko pukać.
A dobre, pszeniczne.
E, o, jest hicior, hicior tego odcinka. Też jest to po, gra po, niemie po niemiecku, ale ma angielskie wydanie, jest kompletna w idealnym stanie. To akurat kupiłem na O L X-ie za dziewięćdziesiąt pięć złotych plus pięć złotych wysyłka, więc zapłaciłem za tą gierkę stówę. No niestety już niektóre ekskluzywy, nie, znaczy ekskluzyw nie, bo to wyszło też na Xboxa, mam tą wersję na Xboxa, tylko że na Xboxa są bardzo tanie gierki, a na Playa w cholerę kolekcjonerskie, więc chciałem mieć ją na Playa trójkę. Jest to rzadka naprawdę gra już powoli, ciężko ją kupić jak, jak inne też tytuły. I co? To kupiłem od, o, na O L X-ie od, od, nie wiem, nie chcę, nie chcę, teraz sobie nie, mówię, nie przypomniałem, od chyba Janusza. Kurde, wpiszę, wrzucę w opisie. Akurat sobie z tym użytkownikiem, który mi to sprzedawał, chwilę pogadałem, naprawdę pozdrawiam oczywiście, naprawdę w porzo, w porzo sprzedający. Tam jeszcze oczywiście pogadaliśmy, on akurat ma, miał Amigę, wyszło, wysłał mi też kilka zdjęć właśnie swoich gierek, Amigi, także warto rozmawiać z ludźmi, z którymi kupujemy gierki, bo się okaże, że też taki fan i, i, i świrus właśnie grania, kolekcjonowania. Także naprawdę miał świetną, świetną, świetną Amigę, zestaw właśnie z monitorem, z joystickami, po prostu szczena opada. Także jeszcze raz pozdrawiam, dzięki w ogóle za sprzedaż tej gierki. Także tytuł na, pe- na pewno każdy biały kruk teraz wrzucony do mojej kolekcji gierek na trójkę to jest na wagę złota. Także kolejna gierka trafia, trafia do kolekcji. Cztery dychy chyba bodajże. Ja już od dawna polowałem, bo te serie właśnie H D, H D idą mocno naprawdę w górę, po sto złotych wołem jak nie więcej. Ja kupiłem nową w folii Baldur's Gate Enhanced Edition jeden i dwa na Playa cztery. Jest ona w folii. Jest to z jakiej, przywieziona z Niemiec, dlatego ta osoba sprzedała ją za cztery dychy. Bo przypuszczam, że kupiła ją za jeszcze, jeszcze taniej, aczkolwiek mi to pasowało. Gra jest po polsku. To, że jest okładka niemiecka, mi nie przeszkadza, bo ja chcę mieć grę, w którą mogę włożyć do konsoli, odpalić i zagrać przynajmniej w ludzkim języku, jakim jest angielski albo polski, bo niemiecki <laughs> nie jest językiem ludzkim. <laughs> W mojej ocenie oczywiście. Jerry pewnie się w, w, w komentarzu coś napisze. Dobra. Także co, co mogę o tym powiedzieć? No, do tej gierki mam zajebiście duży sentyment, bo to jest jedna z moich ulubionych gierek. Na kompie po prostu tą gierkę tyrałem przeokrutnie od, od, od początku do końca. Jedynkę przeszedłem chyba z dwa albo trzy razy, dwójkę tak samo. Na playu sobie odpalę, żeby zobaczyć, jak to sterowanie wypada na, na, na właśnie na joysticku, czy joysticku, mówię, na padzie. Jak oni to rozwiązali, tylko z ciekawości, no grał nie będę, no bo szkoda mi czasu, aczkolwiek może tak być, że wciągnę się w gierę i przejdę całą, tak, że też jest niewykluczone. Także Neverwintera już kiedyś dorwałem, teraz mam e, Baldur's Gate'a. Dobra, żeby nie przedłużać, bo znowu będzie e, film zbyt długi. E, Forza siódemka. Ja akurat, tak jak kiedyś mówiłem, ekskluzywy zbieram na, na Xboxa. I jest to ekskluzyw właśnie, właśnie jeden z ekskluzywów. Brakuje mi już chyba tylko tam, nie wiem, szóstki Forzy, tej Motorsport, bo to jest wydanie Motorsport, gdzie to jest bardziej symulator niż, niż arcade'ówka. Ale, aha, i Horizona czwórki mi brakuje. No i wiadomo, teraz piątka wychodzi, ale to na razie nie mam jakiejś mocnej konsoli, więc bez sensu. Ja sobie ostatnio odpaliłem, jak sprzedawałem właśnie Xboxa Forza Horizon dwa właśnie i powiem wam, że uff, żal dupę ściska posiadacza PlayStation, że, że nie ma tej gierki na Playu, bo naprawdę jest dobra, no nie ma co mówić, nie? Dlatego no, też kupiłem Xboxa, żeby kilka eksów ograć. To za to zapłaciłem chyba trzy dyszki, nie wiem, ja wrzucę wszystkie ceny, postaram się wrzucić, troszkę dłużej pomontuję to i, i powrzucam dokładne ceny z razem już z kosztem wysyłki, także ten tytuł do mnie trafia, naprawdę w bardzo dobry stan, także to trafia do mojej też kolekcji, także dwie na Xboxa. Co dalej? Rodzynek na Wii. Rodzynek na Wii mi się trafił, chyba cztery dychy z wysyłką za niego zapłaciłem. Aczkolwiek jest to może mało znana gra, ale jest to gra wydana przez Capcom. E, oceny zarówno użytkowników, jak i recenzentów, którzy to grali, to jest na poziomie dziewięć na dziesięć, także jest to naprawdę hicior. E, ale przypuszczam, że słabo się sprzedał, gdzieś tam mm, nie zrobił szału, no bo wiadomo, że jakieś są nowe postacie. Nazwa też jest przeokrutna, Zack and Wiki Quest for Barbaros Treasure. Także tutaj gramy tym jakimś piratem, jakąś małpką dziwaczną. Aczkolwiek jest to gierka typowo yy, trochę przygodowa właśnie, ale z zagadkami, tak? Gdzie musimy rozwiązywać naprawdę jakieś takie zagadki. No tytuł na pewno sprawny, z uwagi, że jak zacząłem czytać o tej gierce e, i że okazała się ona naprawdę taka, takim e, ciekawym tytułem na Wii, także ten mój zestaw gier na Wii przestanie być edycją Bieda Edition, <laughs> przechodzi w styl, w styl słaba <laughs> edycja gier, bo mam mało na Wii, ale cały czas poszerzam, co jakąś jedną, dwie gierki sobie zbieram na Wii. Także ten tytuł trafia, jestem bardzo z niego zadowolony.
Gdzieś sobie go tutaj przerzucę z przodu, żeby on był. Dobra, zbieram się ku końcowi. I teraz tak, z Allegro kupiłem za trzydzieści pięć złotych plus wysyłka dwie gierki na Xboxa, na Xboxa klasycznego. No tak jak Wam mówiłem, że zaczynam tego Xboxa swojego kolekcję, żeby ona naprawdę fajnie wyglądała, ta, klasycznych Xboxów. Pozbyłam się troszkę gierek z dwójki, a, a w zamian idą gierki na, na Xboxa. I tutaj mamy X-Men Legends yy, pierwszą część, naprawdę w super stanie, kompletna, z książeczką. Aż, aż jestem w ogóle zdziwiony, jak te gierki z Xboxa niektóre kupuję, w jakim są świetnym stanie. I tu mamy właśnie gierkę R P G, gdzie yy, tyramy czterema postaciami właśnie z iluś tam bohaterów, nie wiem dokładnie ilu, z właśnie z kanonu tutaj X-Menów. Tam wiem, że na gameplayu, jak oglądałem, to właśnie biega się Wolverinem i sieka przeciwników, gierka typowo R P G. Później na Playa trójkę wyszły gierki, właśnie tam było Marvel Avengers, coś takiego tam było, już nie pamiętam, teraz nie będę sobie przypominał. W każdym razie ta gierka trafia do mnie do kolekcji na Xboxa klasycznego. I Hitman dwa. Nie jestem fanem Hitmana, aczkolwiek mam jedynkę, więc warto mieć też dwójkę do kompletu. Te dwie gierki kosztowały mnie trzydzieści pięć złotych, są w naprawdę bardzo dobrym stanie, są kompletne, więc i Hitman dwa, i, i X-Men trafiają do, do kolekcji. Przy czym mówię, no o Hitmanie da się słabo wypowiem, bo mówię, kiedyś odpróbowałem w to grać jeszcze na pececie w jedynkę, w dwójkę. No nie mój klimat, nie wiem, czy, czy ten łysy gościu mnie nie, nie, nie porwał. No cóż zrobić. Nie moje klimaty. Kolejne dwie gierki to też są gierki kupione, chyba za dwadzieścia złotych za dwie sztuki zapłaciłem. Jedno to jest ekskluzyw Nur for Xbox, <laughs> bo też Niemiec, także też niemieckie wydanie, ale mówię, no do dwie dychy kupię, najwyżej jakieś trafię na, na lepsze wydanie, to wtedy sobie zmienię na angielską. Aczkolwiek mówię, gierka po dziesięć złotych, to jest jakaś tam bijatyka, nie grałem. Mordoklepa, tu widzę, że jakieś takie srogie akcje są. Nie wiem, czy to jest stylizowane na zasadzie jakiś tam Fatality z Mortal Kombat, czy coś takiego. Gierkę muszę ograć, żeby jakoś mieć opinię na ten temat. Nie czytałem recenzji, nie oglądałem, więc ciężko w ogóle mi określić ten tytuł. Co to jest? Czy to jest bardziej krapiszon, czy, czy ekskluzyw, ale taki warty ogrania? Bijatyka. No i druga gierka, chodzona, chodzona na walanka, tylko że gladiatorem. Gierka Gladiator, Schweder der Racher, nie wiem, <laughs> kurwa, Jerry musiałby to przeczytać, to by wiedział, co tu pisze. Ale to chyba było Sword of Vengeance, chyba ta, ta gierka się nazywała, Gladiator Sword of Vengeance. Tutaj nie ma instrukcji, także na tą gierkę będę na pewno polował w wersji angielskiej, a tą potem gdzieś tam sobie odsprzedam. Czy też może na jakąś wymiankę pójdzie. Jakiś szalony Niemiec może będzie ode mnie chciał, cholera wie, no różnie w życiu bywa. Także te tytuły zasilą, zasilą kolekcję. Także jak widać, nie jest tego mało. Tutaj sobie trochę nadrobiłem kasiurą. Te jak dwie sprzedam, to też praktycznie ta, ta, ten zakup będzie z całego miesiąca naprawdę wychodził, oscylował w granicach nawet i zera. No, no może, może poza tym eksem za stówę, co, co kupiłem, ale tutaj nie ma co też narzekać, bo, bo fajnie, że w ogóle to trafiło do mnie. Co dalej? Brakuje sześćdziesięciu subów do jeden K. Może się uda, zobaczymy, lecimy. Za jakiś czas będzie film z Game Roomu, bo powoli, powoli zaczyna ten burdel <laughs> osiągać poziom <laughs> znośności.
No bo ja będę musiała tutaj przyjść.
Nie, Agata, ty nie przyjdziesz tu posprzątasz, bo, bo ja bym tylko się wściekał, także jak się podobało, łapka w górę, ewentualnie możemy się ugadać, dżentelmeńska umowa, jak pod filmem wpadnie dwieście łapek, bo jeszcze nie miałem dwustu łapek pod filmem. Jak tu wpadnie dwieście łapek pod filmem, od razu z ręki robię nawet z tym burdelem cały, cały game room, co tu się pojawiło, naprawdę jest co pokazać i film na pewno będzie mega ciekawy. Zamawiam oświetlenie też, lampę, bo Agata nie da mi żyć.
Codziennie mówię.
Codziennie mi po prostu tak wierci w brzuchu, że ma być lampa oświetleniowa, więc będzie lampa oświetleniowa.
Ale dzisiaj się coś wydarzyło, bo dostałam kwiaty od męża.
No, trzeba było. Trzeba było. Raz na jakiś czas zamiast gier poszedłem na lombardy, nie było nic do kupienia, bo okazało się, że w niedzielę wszystkie pozamykali, mimo że pisało siedem dni w tygodniu. To mówię, a kupię jej kwiatka, niech ma. Niech się cieszy, że, że mąż też coś o niej myśli. Dobra, e, koniec tematu, bo się rozgadam, film będzie nie wiadomo jak długi, także e, dwieście łapek jak się pojawi pod filmem, od razu Wam robię film w przeciągu dnia z całego, z całego tego właśnie mojego tutaj grajdołka. Także trzymajcie się i na razie.
Ją.
Yo! <laughs>